Witam serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na aktualne wydanie Board News. Wszystkie ważne komunikaty związane z wynikami konkursu, nagrodami znajdziecie w opisie poniżej. A teraz już zapraszam Was, kochani, na porcję świeżych nowin z planszowego świata. Niech Wam się ten odcinek Board News miło ogląda. Od 22 września, moi drodzy, możecie w ramach trwającej przedsprzedaży zamawiać dodatek do gry Władca Pierścieni – Podróże przez Śródziemie, Czyhający w mroku od wydawnictwa Rebel. Czyhający w mroku to zestaw trzech plastikowych figurek wrogów pojawiających się w kampanii Cieniste Ścieżki oraz w kampanii Groza w Dale, a także 6 nowych przedmiotów oraz 3 nieznane dotąd ekscytujące tytuły. Musicie pamiętać, że aby wykorzystać ten zestaw, musicie być posiadaczami podstawowej wersji gry Władca Pierścieni – Podróże przez Śródziemie, a także rozszerzenia Cieniste Ścieżki. Nowiny od wydawnictwa Portal Games, a wraz z nimi start przedsprzedaży kilku gier. Smartphone, czyli ekonomiczna gra dla od 1 do 5 graczy, gdzie będziemy zarządzać firmą produkującą tytułowe smartfony. Premiera w pierwszym kwartale 2021 roku. Dla chcących zanurkować dobrą opcją będzie gra Aquatica wraz z dodatkiem Mroźne Wody. W Aquatikę zagracie w składzie od 1 do 4 graczy, wcielając się w rolę jednego z królów oceanu i gromadząc zasoby dla swojego królestwa. Zaś dodatek powiększy Waszą rozgrywkę o piątą osobę i doda nowe postaci. Premiera jeszcze w tym roku. W przedsprzedaży możecie zamawiać również kolejną porcję figurek wraz z dodatkiem do gier Zombicide z serii Fantasy, czyli Czarnej Plagi i Zielonej Hordy. Rozszerzenie Nie zazna spokoju kto przeklęty będzie miało swoją premierę na przełomie roku. Czółko Junior, czyli rodzinna edycja towarzyskiej gry Czółko, także objęta została przedsprzedażą od wydawnictwa Portal Games. Będziecie w niej zgadywać hasła, zadając pytania swoim współgraczom. Obrona przed czarną magią to samodzielna dwuosobowa gra w oparciu o budowanie talii. Powstała na podstawie gry Harry Potter Hogwarts Battle, z tym, że tutaj w rozgrywce będziemy stawali w szranki z drugim czarodziejem w ramach praktycznych zajęć z obrony przed czarną magią. Zwycięża ten, kto trzykrotnie rozbroi swojego przeciwnika. Premiera gry odbyła się z końcem września, a zatem, moi drodzy, różdżki w dłoń, ponieważ gra czeka na Was na sklepowych półkach. A teraz, moi mili, coś dla miłośników kosmicznych rozgrywek, którzy nie mogli się już doczekać dodatków do gry Brzdęk w kosmosie. Rozpoczęła się przedsprzedaż obu rozszerzeń, czyli Apokalipsy oraz Stacji Kosmicznej 11 od wydawnictwa Lucrum Games. Jakie apokaliptyczne wydarzenia wnosi rozszerzenie Apokalipsa i czy implanty oraz prywatne kapsuły ratunkowe pomogą przemieszczać się po Stacji Kosmicznej 11? Zerknijcie sobie na moje materiały na temat tych rozszerzeń, bowiem premiera już niebawem, bo 8 października.
Dodatek Armada do gry 7 Cudów Świata w nowej edycji swoją premierę miał w minionym tygodniu. W Armadzie, moi drodzy, będziecie wchodzić między sobą w interakcję przy pomocy swoich flot, eksplorując kolejne wyspy Morza Śródziemnego. Będziecie pozyskiwać dobra, a transport morski zapewnia dodatkowe możliwości handlowe. Podstawową wersję gry, czyli 7 Cudów Świata, a także dodatek miasta możecie szukać już na sklepowych półkach. Natomiast premiera ostatniego dodatku z tej serii w nowej edycji, czyli Liderzy, ma odbyć się na początku listopada, a obecnie trwa jego przedsprzedaż. 7 października na sklepowe półki trafi kolejny dodatek do serii Dixit pod tytułem Zwierciadła, które to doskonale odbijają rzeczywistość. Przedsprzedaż tego rozszerzenia trwa, a sam dodatek wniesie 84 nowe karty, które doskonale odbijają rzeczywistość. 12 października o godzinie 10 rozpocznie się przedsprzedaż drugiej edycji gry Stworze od wydawnictwa Underworld Kingdom. Przedsprzedaż będzie odbywać się na zasadach bardzo podobnych do kampanii crowdfundingowych, a mianowicie im więcej graczy zamówi i kupi grę, tym więcej celów zostanie odblokowanych, a tym samym gra będzie bardziej rozbudowana. Przedsprzedaż będzie odbywać się na stronie wydawcy, a dla posiadaczy pierwszej edycji gry jednocześnie rozpocznie się przedsprzedaż dodatku Stworze Gość z daleka, który to zawiera część mechanicznych rozwiązań właśnie z drugiej edycji. Planowany termin dostawy to maj lub czerwiec 2021 roku. W tej grze, moi drodzy, dinozaury wędrują w poszukiwaniu najlepszych terenów, a waszym zadaniem jest tak rozlokować je na swojej planszy, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Z pozoru łatwe, ale nie jest to takie proste, ponieważ każde pole planszy punktuje za inny gatunek dinozaura. Nowa gra od wydawnictwa Nasza Księgarnia, zatytułowana Draftozaur, ma dwie wersje na lato i zimę i każda z nich rozgrywana jest na innej planszy. To gra dla od 2 do 5 graczy od 8 roku życia, a jej premiera zaplanowana jest na 14 października. Wydawnictwo Black Monk Games zapowiada swoją nową grę na nowy rok. Jej tytuł to Miasto Mgły. Podręcznik tej fabularnej gry ma ukazać się 1 lutego 2021 roku. A sama gra to fabularna gra typu urban fantasy, pełna śledztw w klimacie noir i scen akcji nasyconych supermocami. Gra rozgrywa się w nowoczesnej metropolii pełnej przestępczości, spisków oraz tajemnic, a system gry skupia się na kinowej akcji, dramacie oraz śledztwie. Puerto Rico to gra dla od 2 do 5 graczy, w której to gracze wcielają się w gubernatorów kolonialnej wyspy Puerto Rico. Celem gry jest zdobywanie punktów zwycięstwa poprzez wysyłanie towarów do Europy bądź wznoszenie budynków. Teraz ta pełnoletnia, bo licząca sobie 18 lat gra doczeka się nowej odsłony. Wydawnictwo Lacerta informuje, że wyda grę po polsku w nowej szacie graficznej wraz z dwoma nowymi dodatkami. Premiera zaplanowana jest na koniec roku bądź początek roku 2021.
Wydawnictwo Lucky Duck Games na początek listopada zapowiedziało nową grę, która ma ukazać się w polskiej edycji. To tytuł Palm Island, który w Polsce będzie nosił nazwę Samotna Wyspa. To gra dla od 1 do 2 graczy. Posiada ona tryb solo, kooperacyjny, a także rywalizacyjny. Przez 8 rund w tej grze będziecie korzystać z 17 kart, korzystając z mechaniki przekształcania talii, aby zbudować własną wioskę na wyspie oraz sprostać jej wyzwaniom. Będziecie przechowywać zasoby, aby ulepszać budynki i uzyskać nowe umiejętności. Na koniec gry zliczamy punkty zwycięstwa. Wygrywa gracz, który ma ich najwięcej. Dla wszystkich graczy, którzy lubią wcielać się w rolę detektywów, mam bardzo dobrą wiadomość. Możecie już zamawiać detektywistyczną grę od wydawnictwa Lucky Duck Games pod tytułem Kroniki Zbrodni 1400. Jej kickstarterowa kampania odbywała się kilka miesięcy temu i zakończyła sukcesem. Mogliście zobaczyć na kanale On Table mój materiał na temat tejże gry, w której będziecie wcielać się w detektywów niczym Sherlock Holmes. Przeniesiecie się do roku 1400 do Paryża. W Kronikach Zbrodni 1400 macie okazję zastosować technologię Scan and Play, która pozwala połączyć zalety gry planszowej oraz elektronicznej. Możecie prowadzić wiele różnych dochodzeń, korzystając z tych samych elementów. Podczas rozgrywki będziecie przesłuchiwać świadków i podejrzanych oraz gromadzić dowody rzeczowe, aby zatrzymać mordercę. Paranormalni detektywi to imprezowa gra z elementami dedukcji. Podczas rozgrywki jeden z Was wcieli się w ducha zmarłej osoby, podczas gdy reszta będzie odgrywać rolę paranormalnych detektywów, starając się odkryć, w jaki sposób nasza ofiara zmarła. Oto nowa gra od wydawnictwa Lucky Duck Games, której przedsprzedaż obecnie trwa, a jej premiera została zapowiedziana na listopad. Teraz wiadomość dla graczy, którzy lubią szyć i są miłośnikami kotów, bowiem w tej grze będziecie tworzyć najbardziej wygodny i dobrze wyglądający kocyk dla Waszych kotów, wybierając kolory i wzory, które spodobają się Waszym kocim pupilom, a także które zapewnią Wam najwięcej punktów zwycięstwa na koniec gry. Podobnie jak w przypadku Kronik Zbrodni 1400 oraz Paranormalnych Detektywów, gra Calico swoją premierę będzie miała w listopadzie, a jej przedsprzedaż trwa. Palec Boży to imprezowa, zręcznościowa gra dla od 2 do 4 graczy, w której to wcielamy się w bóstwa, którym wybitnie się nudzi, bowiem z tych nudów zaczynają pstrykać swoimi prorokami, przemieszczając ich po wyspach, czasem wpadną do morza, korzystając z ustanowionych przez siebie praw. Palec Boży to polska wersja językowa gry Flick of Fate, w którą to miałam okazję zagrać z twórcami. Zerknijcie sobie na naszą rozgrywkę, abyście zobaczyli, jak pstryka się prorokami, bowiem premiera Palca Bożego 14 października.
Root to asymetryczna gra dla od 2 do 4 graczy, w której to będziemy toczyć wojnę o nowe dzikie połacie lasu. Dodatek do gry Root, plemiona rzeczne, natomiast wprowadza dwie nowe frakcje, nowych włóczęgów oraz nowe ekscytujące tryby rozgrywki, w tym tryb gry kooperacyjnej przeciwko frakcji kotów. Zarówno podstawową wersję gry, jak i dodatek plemiona rzeczne możecie już szukać na sklepowych półkach. Wspaniała wiadomość dla fanów twórczości Reinera Knizii. Otóż wydawnictwo Gamelin Games zapowiedziało nową edycję gry Dragonland. Gracze podróżują po krainie osadzonej w klimatach fantasy, a ich celem będzie pomóc smokom uratować smocze jaja przed wybuchem wulkanu. Jak zapowiada wydawnictwo, nowa edycja będzie miała nie tylko odświeżoną szatę graficzną, ale również kilka nowych mechanik, bowiem pojawią się takie stwory jak jednorożce czy czarownice. Logiczna, abstrakcyjna gra Mandala Stones, której polska wersja językowa ukaże się za sprawą wydawnictwa Lucrum Games, to abstrakcyjna gra dla od 2 do 4 graczy, w której to układacie kolorowe kamienie i razem z innymi graczami staracie się stworzyć prawdziwe dzieło sztuki. Chociaż twórców jest wielu, wygrać może tylko jeden gracz. A zatem, moi drodzy, przez całą grę będziecie szukać złotego środka pomiędzy zbieraniem kamieni, a sposobem ich rozłożenia na waszych planszach tak, aby uzyskać najwięcej punktów zwycięstwa na koniec gry. Autorem jest Filip Głowacz z wydawnictwa Board and Dice. Po wielu perypetiach i wybojach po drodze, a nawet nagłych zwrotach akcji, udało się. Wydawnictwo UV Games wysyła wspierającym swoją grę Solar City, czyli kafelkową grę, w której będziecie mogli stworzyć futurystyczne miasto wolne od zanieczyszczeń. Jej premiera zaplanowana jest na 10 października i myślę, że dobrze wróży fakt, że jest to Dzień Gier Planszowych, który swoją drogą w tym roku będziemy obchodzić po raz pierwszy. Gratulacje dla wydawcy, bo takie wiadomości bardzo miło jest przekazywać. Gra w tej chwili rozsyłana jest do wspierających, a dla tych, którzy jakimś cudem przeoczyli informacje o Solar City, zapraszam na mój materiał na temat tego tytułu. To, co z całą pewnością mogę Wam powiedzieć o Frostpunk, to że jest tam bardzo zimno, na tyle, że łatwo się przeziębić, o czym miałam okazję przekonać się na własnej skórze. Poza tym czekają tam na graczy trudne, nie tylko moralnie, wybory. Mamy ciągły niedostatek jedzenia i trzeba rozdzielić racje pomiędzy robotnikami, potrzebnymi inżynierami, a czasem nawet pracującymi dziećmi, bo jak pewnie przyznają mi wszyscy gracze tej komputerowej wersji Frostpunk, to miasto musi przetrwać. Czy Adamowi Kwapińskiemu wraz z zespołem udało się przełożyć klimat Frostpunka na tę modularną planszę? To rozbudowana, ekonomiczna gra z rodzaju city building, która zadowoli gusta wymagających graczy, a jej kickstarterowa kampania startuje w najbliższy wtorek, czyli 6 października.
Jeśli nie straszne Wam zmutowane na skutek działania smoka Tsukuyomi frakcje, które walczą o dominację na Ziemi, na którą spadł księżyc, zapraszam Was do kampanii gry Tsukuyomi, która obecnie trwa na stronie wydawnictwa What the Frog.
Niespodzianka dla wszystkich fanów Cthulhu od wydawnictwa Czacha Games, które to ostatnio pracowało nad grą polskiego autorstwa pod tytułem Cthulhu Call of Madness. Co przygotował Szymon Zieliński i Bartłomiej Zielonka, czyli autorzy tej gry. W Cthulhu Call of Madness wcielimy się w kapłanów kultu Cthulhu, którzy będą usiłować przyzwać wielkiego przedwiecznego. Nie będzie to jednak takie proste, gdyż poza samymi badaczami będą przeszkadzać nam w tym również inne kulty, które dążą do tego samego co my. 2 listopada możecie spodziewać się startu kampanii polskiej edycji tej gry, natomiast z początkiem roku wystartować ma ona również na Kickstarterze. Ciekawym ogłoszeniem może być dla Was druga edycja gry z 2017 roku, która zabiera nas do postapokaliptycznej Ameryki Północnej. Jej kickstarterowa kampania zapowiedziana jest na 2021 rok. Gdybyście, moi drodzy, byli fanami gry Gloomhaven i do tego jeszcze lubili komiksy, to mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Spodziewajcie się na koniec tego roku, a dokładnie 30 grudnia 2020, pojawienia się komiksu pod tytułem Gloomhaven Fallen Lion, który ma poszerzyć Waszą wiedzę na temat świata Gloomhaven. Gdybyście nie słyszeli o grze Juice of the Lion, szczególnie że polska jej edycja została już zapowiedziana przez wydawnictwo Albi, serdecznie odsyłam do swojego materiału, w którym pokazałam Wam tę grę i powiedziałam, co o niej sądzę. Koniecznie zobaczcie, linka zostawiam Wam w opisie poniżej. Włoski wydawca zapowiada grę pod tytułem Shogun no Katana, w której to gracze wcielają się w mistrzów kowalstwa w feudalnej Japonii oraz przy pomocy swoich praktykantów i pracowników będą pozyskiwać zasoby, aby wykuć najlepsze miecze dla japońskich szlachciców. Kickstarterowej kampanii tej gry spodziewajcie się już w październiku. Z początkiem października na Kickstarterze pojawi się jeszcze jedna gra spod ręki Adama Kwapińskiego, ale w przeciwieństwie do Frostpunk to będzie znacznie mniejszy, szybszy i na pewno niekooperacyjny, bo pojedynkowy tytuł, gra Knockdown. Wspominałam Wam o niej i pokazywałam już na kanale On Table. Jak jesteście ciekawi, to zerknijcie sobie do materiału, linka zostawiam w opisie. Natomiast w samej grze będziemy przy pomocy kart i akcji z nich sterować swoimi bohaterami, którzy muszą zmieścić się na bardzo wąskiej kładce i walczyć ze sobą. Pojawi się również element zręcznościowy, gdzie będziemy układać wieżę z kosteczek ran na czas. Jeśli ona się przewróci, no to mamy tytułowy knockdown. Nie zabraknie także figurek, a także wykorzystania pudełka jako planszy.
Fighting Fantasy to seria gier paragrafowych dla starszych graczy, które są utrzymane w klimatach horroru, więc jeżeli jesteście fanami tego typu klimatów, to zachęcam, bo na pewno pobudzicie tutaj nieźle swoją wyobraźnię i nieraz się porządnie wystraszycie. Są na razie dwie książki z tej serii. Jedna to Czarnoksiężnik z Ognistej Góry, gdzie wybierzemy się w niebezpieczną podróż właśnie do serca Ognistej Góry i będziemy starali się poznać wszelkie tajemnice tego miejsca, także będziemy zwalczać przeciwności losu. Natomiast druga książka to Dom pełen zła i tutaj nasz samochód niefortunnie wylądował w rowie koło tajemniczej posiadłości. Postanowiliśmy szukać tam pomocy, ale niestety nie wiemy, jak wiele zła tam na nas czeka i jakie grozi nam niebezpieczeństwo. Tutaj oczywiście wcielicie się w bohaterów obu tych książek i to od waszych decyzji będzie zależało, jak ta cała historia się potoczy i też czy przeżyjecie, czy też nie. Jeżeli lubicie tego typu zabawy w pojedynkę, to zachęcam, bo może być tutaj naprawdę strasznie. Wielki Turniej to komiks paragrafowy dla graczy od 8 roku życia, w którym wcielimy się w mistrzów sztuk walki i weźmiemy udział właśnie w wielkim turnieju i spróbujemy swoich sił, aby wygrać. Zmierzymy się w tym celu właśnie z innymi mistrzami i będziemy pokonywać różne przeszkody. A jak ta cała historia się potoczy, zależy już tylko od Was, bo tutaj bohaterami staniecie się jak zawsze Wy. Smoki to szybka gra karciana dla graczy od 6 roku życia od 2 do 5 osób, w której naszym celem jest to, aby na koniec gry mieć jak najspokojniejszy sen, czyli jak najmniej punktowany, z 6 kart leżących przed nami, które stopniowo podczas gry będą odkrywane, a jak już się wszystkie odkryją u któregoś gracza, to gra będzie się kończyła i będziemy podliczać punkty. Ten, kto zdobędzie ich najmniej, wygra grę. Będziemy w tym celu dobierać karty z odkrytego stosu albo zakrytego, podmieniać je z kartami leżącymi przed nami, a także będziemy zagrywać karty specjalne z krukami, które nam albo namieszają, albo ułatwią rozgrywkę, albo też utrudnią zabawę innym graczom. Jeżeli lubicie prześlicznie wydane karcianki ze super ilustracjami, naprawdę takimi klimatycznymi i lubicie też gry o prostych, sprytnych zasadach, to może być coś dla Was. Lincoln to strategiczna gra planszowa dla dwóch osób. Jest to typowa gra pojedynku, gra wojenna oparta na prawdziwych wydarzeniach historycznych wojny secesyjnej i tutaj wcielimy się albo w stronę konfliktu, jaką była Konfederacja, albo Unia. I będziemy tutaj zagrywać karty, będziemy tutaj opierać się na mechanizmie tak zwanego niszczenia talii, czyli będziemy musieli poświęcać pewne swoje karty w imię tego, aby na przykład na planszę wprowadzić nowe jednostki wojsk do gry, ponieważ tutaj będziemy operować i kartami, i planszą. Na planszy będziemy widzieli, co się dzieje i będziemy przesuwać nasze oddziały, będziemy atakować wroga i będziemy tak walczyć, żeby oczywiście zdobywać jak najwięcej punktów zwycięstwa i żeby tutaj sobie pewną przewagę tworzyć w czasie rozgrywki. Będziemy musieli też bazować na silnych stronach naszej frakcji, ponieważ każda z nich jest zupełnie inna. Jedna podczas gry na samym początku będzie dużo silniejsza niż ta druga, natomiast z biegiem czasu będzie się stawała coraz słabsza, a ta druga silniejsza. I w ogóle będą tutaj różne zmiany podczas rozgrywki. Każda frakcja będzie miała swoją talię I po jej wyczerpaniu, jak już wszystkie karty zagramy, będziemy z kart odrzuconych je sobie zbierać, będziemy je tasować i talia będzie nam się tworzyła na nowo. Będą się tu działy rozmaite rzeczy. Jeżeli jesteście fanami gier taktycznych, strategicznych, a także lubicie gry oparte na prawdziwych wydarzeniach historycznych, to myślę, że może Was ta gra zainteresować, ale musicie się śpieszyć, ponieważ u wydawcy skończył się już nakład tej gry. Dodruk nie jest planowany, więc możecie jeszcze znaleźć ostatnie egzemplarze w dobrych sklepach z planszówkami.
Jak zawsze na koniec bardzo dziękuję za to, że oglądaliście kolejny odcinek Board News i już teraz zapraszam Was na kolejny za tydzień. Jednocześnie bardzo Wam dziękuję za całe wsparcie i troskę, jaką okazaliście całą lawiną wiadomości, maili, telefonów, SMS-ów, komentarzy. To było rzeczywiście bardzo potrzebne i motywujące, dlatego właśnie mam nadzieję, że w niezmienionym składzie widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia zatem. Cześć.